Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, choć drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12 zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i ręki mojej nie włożę w bok jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż w mój bok. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz w odpowiedzi rzekł do niego: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Pamiętacie? Kto pierwszy zobaczył pusty grób i brak było Jezusa w tym grobie? No, była taka niewiasta, kobieta, która wczesnym rankiem przyszła do grobu. Patrzy, kamień jest odsunięty, w środku nie ma ciała, ale są prześcieradła, chusty, którym było to ciało zawinięte. Pamiętacie, jak miała na imię? Proszę. Pięknie, Maria Magdalena. Ona, można powiedzieć, była pierwszym świadkiem pustego grobu. Nie ma Jezusa. Pusty grób jest. Są tylko znaki, że tutaj leżał. Czy jeszcze ktoś inny spotkał zmartwychwstałego Pana, oprócz Marii Magdaleny? Mamy różne opisy, były czytane w ciągu tego tygodnia, proszę. Apostołowie. A czy możesz wymienić chociaż jednego? Dwóch biegło do grobu. Maria Magdalena powiedziała, pusty jest grób, nie ma Jezusa. I oni co zrobili? Najpierw idą, a potem biegną. Kto to był? Pięknie. Piotr i Jan. Czyli już mamy, można powiedzieć, trzech świadków pustego grobu. Coś się niezwykłego wydarzyło. Nie ma ciała Jezusa. A jeżeli nie ma ciała Jezusa, to żyje. Zaczynają mówić, Jezus żyje, widzieliśmy Go. I o tym mówi Maria Magdalena, która później spotyka Jezusa na drodze. Jezus mówi do niej, Mario, a ona mówi, Rabuni, nauczycielu. Poznała Jezusa. Inni uczniowie idą do Emaus. Poznają Jezusa, gdy łamie chleb. Podaje ten chleb do jedzenia, oczy im się otwierają, serce. Serce też się otwiera. To jest Pan, Jezus żyje. To wszystko dzieje się w jednym dniu. W pierwszym dniu po szabacie. I dzisiaj mamy kolejne wydarzenie tego samego dnia, kiedy uczniowie wystraszeni zamykają się w wieczerniku i trwają, zastanawiają się, co dalej robić, trzęsą się ze strachu, mają tyle wątpliwości, tak bardzo zawiedli się na Panu Jezusie.
Na Panu Jezusie zawiedli się. I teraz spróbujmy się zastanowić, co takiego się wydarzyło. Przychodzi kto? Pan Jezus przez zamknięte drzwi. Widzicie, to jest już oznaka, że Pan Jezus ma inne ciało, chwalebne, uwielbione ciało. Jezus przychodzi przez zamknięte drzwi. Co pokazuje Pan Jezus zgromadzonym, wystraszonym uczniom? Oni myśleli, że to jakaś zjawa, jakiś duch. Co Jezus im pokazuje? No? Co pokazuje? Proszę. Nie. No. Rany na rękach. Rany na rękach są najlepszym znakiem potwierdzającym, że to jest ten Pan Jezus, który zawisł na krzyżu. Rany. A jeszcze jaką ranę Pan Jezus pokazuje im? No, co to jest? Przebity? Tak, przebity bok. Przebity bok. Nie ma wśród nich jednego ucznia. Kogo? Tomasza. Po tygodniu, tak jak dzisiaj, minął tydzień od niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego. Ponownie są zgromadzeni w wieczerniku. Wśród nich jest Tomasz. Oni już mu powiedzieli, widzieliśmy Pana, Jezus zmartwychwstał, Jezus żyje. A Tomasz mówi, nie, jeżeli Go nie zobaczę, jeżeli nie włożę moich palców w Jego rany, jeżeli pięści nie włożę w Jego bok, nie uwierzę. I staje przed nim Pan Jezus, zmartwychwstały Pan, i mówi: Tomaszu, włóż teraz swój palec. Włóż swoją dłoń w moje przebite serce, a nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. I Tomasz pada na kolana i wyznaje: Pan mój i Bóg mój. Tak, Ty jesteś moim jedynym Bogiem. Wierzę, że Ty jesteś życiem i zmartwychwstaniem. Zobaczcie, najpierw ci uczniowie są bardzo wystraszeni, nie wiedzą, co robić, zagubieni. A gdy przychodzi Pan Jezus, nagle powraca do nich jakiś pokój. Zaczynają się cieszyć tą prawdą, że Jezus żyje.
Zaczyna im się przypominać to wszystko, co wcześniej Jezus im mówił o tym, że po 3 dniach zmartwychwstanie. I dlatego też Jezus przyszedł po to, aby utwierdzić ich wiarę, żeby zaufali, zawierzyli Panu Jezusowi tak całym sercem. Czyli oprócz tego pokoju, który przynosi im Jezus, Jezus daje im też radość, daje im nadzieję. I jeszcze jedna myśl, którą dzisiaj właśnie mówi nam pięknie Ewangelia, że Jezus tchnął tchnienie, swoje tchnienie Jezus tchnął na apostołów: weźmijcie Ducha Świętego, czyli tchnął Ducha i ten Duch przeniknął właśnie apostołów, ich serca, ich dusze. I oni mocą Ducha Świętego teraz będą głosić prawdę, będą czynić cuda. To właśnie ten Duch Boży, jak słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, buduje tą pierwszą wspólnotę tych, którzy uwierzyli w Jezusa, czyli pierwszą taką parafię, gdzie miłowali się, gdzie wzajemnie się wspierali, gdzie wybaczali sobie. To właśnie powodował ten Duch Boży. I każdy z nas też otrzymał tego Ducha Bożego. I ten Duch Boży właśnie przyprowadził nas tutaj. I ten Duch Boży sprawia, że stajemy się lepsi, doskonalsi. I właśnie ten Duch Boży w sposób szczególny dotykał siostry Faustynę. Bo Pan Jezus bardzo pragnął, żeby wszyscy ludzie wszystkich czasów dowiedzieli się, że Bóg jest Bogiem miłości, Bogiem miłosierdzia. Że nie ma grzechu, który nie byłby odpuszczony, jeżeli człowiek naprawdę żałuje. Jeżeli człowiek naprawdę ufa i wierzy w Boże miłosierdzie. Dlatego też chcemy, żeby w nas ten Duch Boży dokonywał przemiany, żebyśmy wzrastali w dobru, żebyśmy byli odważni w wyznawaniu naszej wiary, nie wstydzili się Jezusa. A gdy jest nam trudno i ciężko, pozostaje nam ta niezmiernie mocna modlitwa, którą Jezus nam pozostawił. Jezu, ufam Tobie. Kiedy nie wiemy, co zrobić z naszym problemem, Jezu, ufam Tobie. Kiedy boli nas głowa, Jezu, ufam Tobie. Kiedy mamy lęki, niepokoje, Jezu, ufam Tobie. Z wiarą, z ufnością.